Atlas. Najsilniejsza marka budowlana w Polsce i marka najbardziej przyjazna fachowcom.
dwudziestego czwartego września na gali w Warszawie firma Atlas została nagrodzona przez wydawnictwo I D G i gazetę Computer World dwoma nagrodami. Zostaliśmy liderem informatyki w kategorii przemysł i otrzymaliśmy nagrodę lidera cyfrowej transformacji w Polsce. O ile ta pierwsza nagroda nie była wielkim zaskoczeniem, aczkolwiek oczywiście stając na podium wśród trzech firm nominowanych były emocje, do ostatniej chwili nie wiedzieliśmy, czy Atlas odbierze główną nagrodę. O tyle druga nagroda, lider transformacji cyfrowej w Polsce, była zupełnym zaskoczeniem. Ja się czułem zaskoczony z dwóch powodów. Po pierwsze, wdrożyliśmy dwa narzędzia w grupie Atlas, jedno Social Business, drugie Visual Analytics. I ja byłem bardzo zadowolony, że ono udało się wdrożyć, że użytkownicy z nich korzystają. Czyli swój cel osiągnąłem. Natomiast z zewnątrz y, jesteśmy postrzegani jako lider, bo zrobiliśmy coś innego, co naszym nie było celem, a powiem efektem ubocznym. Cieszymy się, że tak jest, cieszymy się, że dostrzeżono to. Co więcej, pewne nasze działania nazwano. My robiliśmy to intuicyjnie, nie sądziliśmy, że jesteśmy innowacyjni, po prostu nam się wydawało, że to jest najlepsza nasza ścieżka rozwoju i usprawniania naszego biznesu.
Atlas. Najsilniejsza marka budowlana w Polsce i marka najbardziej przyjazna fachowcom.